Instrument na rzecz odbudowy i zwiększenia odporności jest aktualnie największym narzędziem szantażu politycznego i nacisku politycznego, którym Komisja Europejska próbuje wpłynąć na procesy demokratyczne w państwach członkowskich, faworyzować posłuszne sobie rządy, a głodzić finansowo te, które chcą być od polityki Brukseli niezależne. Polska miała do niedawna zblokowane pieniądze z KPO i mimo to przetrwaliśmy i poradziliśmy sobie w czasach kryzysu. Brak zadłużania z KPO jest lepszym z punktu widzenia interesu państwa niż uzależnienie się od znaczonych pieniędzy przeznaczonych na cele korzystne głównie dla brukselskich elit i dla stojących za nimi zielonego lobby. Bezrefleksyjne korzystanie z tych pieniędzy to dalsze brnięcie w politykę klimatyczną Unii Europejskiej, przeciw której dzisiaj buntują się praktycznie wszystkie sektory europejskiej gospodarki i płacący za taką politykę obywatele Europy.